Siemanko, słuchajcie, w polskiej polityce widziałam już chyba wszystko. Widziałam posłów jedzących sałatkę w trakcie obrad, widziałam blokady mównicy, jak ktoś kopał w nosie, jak ktoś był pijany, nawet gościa, który przyszedł do Sejmu w koszulce z napisem, którego nie mogę tu zacytować, bo YouTube utnie mi zasięgi. Ale to, co wydarzyło się ostatnio na korytarzu senackim, no powiem Wam, to zupełnie nowy poziom abstrakcji. Wyobraźcie sobie taką scenę, jesteście sobie w pracy, podchodzi do Was ktoś, kogo nie lubicie, zadaje Wam trudne pytanie, a Wy zamiast odpowiedzieć albo po prostu odejść, łapiecie go za rękę, tykacie sprzęt i wyjeżdżacie z tekstem o orzeszkach. W normalnej firmie, no jakaś dyscyplinarka w 5 minut, w polskim Senacie dzień jak co dzień. Mowa oczywiście o starciu tytanów, Godzilla kontra King Kong w wersji Bieda Edition. W lewym narożniku Skurkiewicz, senator Prawa i Sprawiedliwości, były wiceminister obrony, człowiek wydawał się poważny. W prawym narożniku Justyna Dobrosz-Oracz, dziennikarka, która biega szybciej niż myśli. Zobaczcie ten fragment, bo to trzeba zobaczyć na własne oczy, żeby uwierzyć.
Muszą więcej wydawać na armię.
Angela Merkel już dawno nie rządzi.
Ale ja widzi pani, no pani, ale niech pani nie zachowuje się, jakby pani miała orzeszek w głowie, a nie mózg, który pani redaktor, który powinien...
Ale ja pytam o teraz, no. O tu i teraz. Ale panie ministrze, ja zadałam panu konkretne pytanie, a pan nie chce powiedzieć faktów oczywistych.
Ale ja pani jeszcze raz
Cały świat wie, kto przedstawił plan, że przedstawiały Stany Zjednoczone z Rosją, a pan udaje, że to zrobiła Unia Europejska.
Ale niech mnie pani nie rozśmiesza. Pani redaktor, ja jeszcze raz pani redaktor, litości.
No panie senatorze, no litości, litości dla inteligencji Polaków. Naprawdę oni są mądrzy.
Pani redaktor, bardzo panią proszę litości, naprawdę.
No właśnie i przez to Prawo i Sprawiedliwość traci, bo myślicie, że jak kogoś się obrazi, to wygracie.
No pani robi wszystko, ale pani robi wszystko.
No nie wygracie, jak się kogoś obrazi. No.
Pani robi wszystko, wyłączy pani.
Proszę, ale proszę mnie nie dotykać.
Pani, nie, wyłączy, bo pani, nie, bo pani, no właśnie, bo proszę, żeby pani wyłączyła.
Nie, nie. Proszę mnie nie dotykać, to jest dźwięk grany. I proszę mnie nie naruszać mojej nietykalności osobistej.
O matko, no ale pani przegina teraz.
Panie senatorze, ja pana nie, nie pan przegiął.
Ale...
I żeby nie było, na pewno wiecie, że ja tam nie jestem fanką Dobrosz-Oracz i myślę, że jak tu wszyscy siedzimy, to mamy co do niej bardzo podobne zdanie. Jednak gość, który bierze potężną kasę z naszych podatków za bycie senatorem Rzeczypospolitej, zachowuje się jak wujek Janusz na weselu, któremu ktoś zabrał ostatni kawałek schabowego. I to jest, moi drodzy, punkt wyjścia do naszej dzisiejszej rozmowy. Ale nie będziemy tylko tu cisnąć beki z jednego chama. O nie, ten orzeszek to jest klucz do zrozumienia, dlaczego jako podatnicy jesteśmy robieni w balona na grube miliardy. Zanim rozbierzemy pana Skurkiewicza na czynniki <laughs> pierwsze, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie my w ogóle żyjemy? Mamy końcówkę 2025. Ceny w sklepach sami wiecie.
Masło niedługo będzie towarem inwestycyjnym. Na wschodzie wojna, sytuacja geopolityczna jest delikatnie mówiąc napięta i w tym wszystkim mamy Senat, tak zwaną Izbę Refleksji. Brzmi dumnie, co nie? Kojarzy się z jakimiś takimi mędrcami, którzy siedzą w togach, głaszczą się tak po brodach i zastanawiają, czy to prawo jest dobre dla przyszłych pokoleń. Taka jest teoria. A praktyka? Praktyka to Skurkiewicz łapiący za gąbkę mikrofonu, bo dziennikarka zapytała go o Trumpa i prorosyjskie narracje. Słuchajcie, to nie jest film o tym, czy Trump jest dobry, czy zły. To nie jest nawet film o tym, czy Dobrosz Oracz jest dobrą dziennikarką, bo wszyscy wiemy, że nie jest ani dobrą, ani dziennikarką. Będziemy dziś mówić o standardach, o pieniądzach, waszych pieniądzach, bo żeby zrozumieć ten cyrk, musimy sobie uświadomić, kto w nim występuje. Głównymi bohaterami tej historii są politycy, którzy uwierzyli, że są lepsi od nas, że immunitet to jest taka czapka niewidka na chamstwo. Mamy tu trochę zderzenie dwóch światów. Z jednej strony sfrustrowany senator z PiSu, który po utracie władzy przez partię, do której należy, wciąż nie może się chyba odnaleźć i reaguje agresją na niewygodne pytania. Z drugiej strony mamy media publiczne, teraz w tym nowym wydaniu, które miały być czystą wodą, a umówmy się, czasem przypominają raczej ścieki. I pośrodku tego wszystkiego jesteśmy my, obywatele, którzy patrzą na to i myślą, czy oni są poważni. Problem nie leży w tym, że polityk się zdenerwował, każdy może mieć gorszy dzień. Problem leży w tym, że my utrzymujemy instytucję, która takich ludzi promuje, daje im pensje, limuzyny i poczucie, że są bogami. I dzisiaj sprawdzimy, czy ten Senat jest nam w ogóle do czegokolwiek potrzebny. Czy może powinniśmy go zaorać i posadzić tam jakieś ziemniaki, byłoby z tego więcej pożytku. No to bierzmy na tapet naszego bohatera, Skurkiewicz. Jeśli nie jesteście z Radomia albo nie śledzicie Komisji Obrony, możecie go nie kojarzyć. A warto, to nie jest jakiś tam randomowy gość z łapanki, to wieloletni polityk, były wiceminister obrony narodowej, czyli człowiek, który w teorii odpowiadał za to, żebyśmy byli bezpieczni. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy czujecie się bezpieczni, wiedząc, że za naszą obronność odpowiadał gość, którego z równowagi wyprowadza pytanie dziennikarki na korytarzu? Dobrosz Oracz pyta o Trumpa. Temat ważny, polityczny. A co robi pan senator? Nie mówi, pani redaktor, nie zgadzam się, Trump to wspaniały strateg. Nie, on wychodzi w tryb fizyczny. Wyłączy pani mikrofon. Serio, panie senatorze. To nie jest pilot od telewizora, a pani redaktor to nie jest pana żona, żeby jej pan coś wyłączał. A potem tekst orzeszek w głowie, a nie mózg. Jednak z drugiej strony rozumiem, że nikt nie chce z nią rozmawiać, bo zauważyłam, że ona nie rozmawia, ona krzyczy, ona robi wyrzuty i nie potrzebuje odpowiedzi rozmówcy. Ona chce mięsa, jednak no, jaka jest, taka jest. Tylko zachowanie senatora zrobiło z niej ofiarę, a z niego kata. Teraz chłop to piwo musi wypić.
To jest poziom debaty z piaskownicy. A ty jesteś głupi i masz wszy. Tylko że to mówi facet po 50 w garniturze za kilka tysięcy w budynku parlamentu. I wiecie, co jest najgorsze? To nie jest jego pierwszy wybryk. Pamiętacie 2022 rok, awantura z posłanką Lewicy? Tam też przerywał, buczał, zachował się jak taki typowy burak. Ale moim absolutnym hitem, i tu muszę wziąć głęboki oddech, bo mnie trochę krew zalewa, jest jego wypowiedź o pani Marii z Polanowa. Pamiętacie tę sprawę? Starsza pani emerytka, której po opłaceniu rachunków zostawało 10 zł dziennie na życie. 10 zł. Co można za to kupić? Dwa bochenki chleba? Dziennikarze pytają o to Skurkiewicza, a on na to rzuca swoją butą. Bądźmy poważni, nie znam takiej osoby. Rozumiecie to? Dla niego bieda w Polsce to jest jakiś abstrakt. On nie zna takich osób, więc problem nie istnieje, bo w jego świecie, świecie diet senatorskich i pensji z MON, łącznie grubo ponad 200 koła rocznie, nie ma ludzi, którym brakuje na leki. I ten właśnie człowiek, ten sam, który gardzi biednymi, teraz no wyzywa Dobrosz-Oracz od bezmózgów. To jest, moi drodzy, taka mentalność pana na włościach. On jest senatorem, wy jesteście ludem, który ma siedzieć cicho. Ale żeby nie było, że jestem jednostronna, spójrzmy na drugą stronę tego medalu. Justyna Dobrosz-Oracz. Legenda sejmowych korytarzy. Kobieta, która zrobiła dla promocji biegania więcej niż Ewa Chodakowska, bo ciągle gania za tymi politykami po korytarzach. Bądźmy szczerzy, jej styl to nie jest klasyczne dziennikarstwo. Ona nie zadaje pytań, ona strzela takimi seriami, prowokuje, wchodzi w strefę osobistą. Pamiętacie, jak ganiała Beatę Szydło? Albo te jej pytania z tezą. Czy jest pan głupi, czy pan tylko tak mówi? No umówmy się, jak ktoś podchodzi do ciebie z takim nastawieniem, to ci się scyzoryk w kieszeni otwiera. Wróciła do TVP po zmianie władzy i miało być nowe otwarcie, a co dostaliśmy? To samo, tylko no, w drugą stronę. Kiedyś pracownicy TVP ganiali polityków opozycji, teraz Dobrosz-Oracz gania polityków PiS. I okej, w tej konkretnej sytuacji ze Skurkiewiczem jej pytanie było spoko, miała prawo pytać o prorosyjskie wątki, ale nie udawajmy, że ona jest tu tylko niewinną ofiarą. Ona doskonale wie, co robi. Ona wie, że jak dociśnie takiego Skurkiewicza, jak podejdzie blisko, jak rzuci ostre pytanie, to on wybuchnie. I cyk, mamy materiał, mamy zasięgi, mamy viral na X-ie. To jest symbioza. Skurkiewicz potrzebuje uwagi, choć wolałby inną, a Dobrosz-Oracz potrzebuje mięsa i dostali oboje to, co chcieli. Tylko my na tym tracimy, bo zamiast dowiedzieć się, co Polska zrobi w sprawie negocjacji z USA, dowiadujemy się, kto ma jaki orzeszek w głowie. Poziom debaty publicznej szoruje po dnie, a oni jeszcze kopią dół, żeby zejść niżej. Oboje.
Dobra, ale teraz clue programu, zostawmy to na chwilę te personalne przepychanki, zastanówmy się nad miejscem akcji. Senat Rzeczypospolitej Polskiej. W Senacie panuje spokój, cisza, dostojeństwo, nuda i wiecie, ile nas nuda kosztuje? W budżecie na 2025 rok na kancelarię Senatu było, uwaga, prawie 268 milionów złotych. To jest wzrost o 50% w porównaniu do poprzednich lat. Tyle kasy na co? Na refleksję. Senator, tak jak Skurkiewicz, zarabia miesięcznie lekko licząc kilkanaście tysięcy na rękę. Do tego darmowe przejazdy, biura, asystenci, hotele, żyć nie umierać. A co my z tego mamy? Co konkretnie zrobił Senat w ostatnim roku, co poprawiło wasze życie? Zmniejszyli inflację? Skrócili kolejki do lekarza? Nie. W polskim systemie Senat to jest taki kwiatek do kożucha. Sejm uchwala ustawę, Senat nad nią myśli przez 30 dni, wrzuca poprawki, a potem Sejm te poprawki i tak odrzuca w jedno popołudnie. To jest najdroższa poczekalnia legislacyjna świata. Ale to taka wygoda dla polityków, bo Senat to jest właśnie takie idealne miejsce na polityczną emeryturę. Albo przechowalnię. Jak jesteś za słaby na Sejm, albo narobiłeś sobie wstydu, albo po prostu jesteś starym kumplem szefa partii, lądujesz w Senacie. I to nie dotyczy tylko PiSu. Nie, nie, nie. Koalicja Obywatelska robi dokładnie to samo. Popatrzcie na takiego Bogdana Klicha. Kojarzycie gościa. Był ministrem obrony za pierwszego Tuska. To za jego czasów był Smoleńsk. Raport Millera wytknął burdel w resorcie. I co i nic, pan Bogdan siedzi sobie w Senacie i jest przewodniczącym komisji, mądrzy się w mediach o NATO. Czy ktoś go rozliczył? Nie. Dostał ciepłą posadkę w Izbie Refleksji. Mamy więc sytuację, gdzie z jednej strony siedzi Skurkiewicz, z drugiej strony skompromitowany minister Klich, a my im wszystkim płacimy pensję, żeby mogli sobie poudawać, że są ważni. Jak patrzę na te puste fotele na sali obrad, to mam ochotę zapytać, czy w tym kraju naprawdę nie ma na co wydawać pieniędzy. Zróbmy szybką matematykę. Jeśli roczny budżet Senatu to 268 milionów, to przez czteroletnią kadencję wydamy na tę zabawę ponad miliard złotych. Miliard. Wiecie, ile to jest pieniędzy? Za miliard złotych można wybudować i wyposażyć od zera na przykład kilka super nowych, nowoczesnych szpitali powiatowych. Za miliard złotych można wyremontować setki kilometrów dróg lokalnych, na których teraz urywacie sobie zawieszenie w Oplu. Za miliard złotych można by sfinansować operacje najdroższych terapii onkologicznych dla dzieciaków, na które teraz robimy zrzutki w internecie. A my te pieniądze wydajemy na to, żeby pan Skurkiewicz mógł powiedzieć pani Dobrosz-Oracz, że ma orzeszek w głowie. No interes życia, naprawdę. I to jest ten realny koszt. To są wasze podatki. Każdy VAT, który płacicie w sklepie, każda akcyza w paliwie. Część z tego idzie na utrzymanie tej gromady ludzi, którzy uważają, że im się należy.
Ale jest jeszcze jeden koszt, koszt taki moralny, wiem, brzmi górnolotnie, ale posłuchajcie. Jak zwykły człowiek widzi, że senator, taka elita narodu, zachowuje się jak prostak i nie ponosi za to żadnych konsekwencji, to co sobie myśli? No myśli, aha, czyli tak można. Ryba psuje się od głowy. Jeśli góra jest zepsuta, arogancka i agresywna, to jak mamy wymagać kultury gdzieś tam na dole? Mam wrażenie, że gdzieś te ponad 20 lat temu obrady w Sejmie czy w Senacie były zupełnie inne. Co prawda nudne, nudziło mnie strasznie oglądanie tego, ale miałam takie poczucie, okej, to są chyba mądrzy ludzie. A teraz patrzę na Skurkiewicza szarpiącego mikrofon i mam wrażenie, że oglądam jakąś patologię w garniturach. To jest upadek prestiżu państwa polskiego. <laughs> Na żywo. Z drugiej strony, jak patrzę na zachowanie Dobrosz-Oracz, mam dokładnie takie same odczucia. Zero dziennikarstwa, zero obiektywizmu, hejt, nienawiść, seria pytań jak z karabinu, żeby rozmówca się zaplątał i nie był w stanie odpowiedzieć. Siedzenie pod kiblem Braunowi, bieganie za Bosakiem, agresywny ton do Pauliny Matysiak. To są zachowania moim zdaniem nieakceptowalne, bo szczerze mówiąc już nie dziwię się, że politycy nie mają do niej żadnego szacunku i robią sobie takie personalne wycieczki. Bo jakby na mnie się jakaś taka obca baba z mikrofonem darła, snuła tezy, przekraczała moją taką bezpieczną przestrzeń osobistą, to połknęłaby mikrofon razem z zębami. Jednak ja nie jestem politykiem. Dobra, kończymy to, bo mi trochę ciśnienie skacze. Podsumowując, Włodzimierz Skurkiewicz zachował się skandalicznie jako facet i jako urzędnik państwowy. Nie ma na to usprawiedliwienia. Kropka. Pani Justyna Dobrosz-Oracz dostała to, czego szukała, aferę, a my dostaliśmy rachunek do zapłacenia. Cała ta sytuacja to jest dowód na to, że Senat w obecnej formie to przeżytek. To jest luksusowy dodatek do naszej demokracji, na który nas po prostu chyba nie stać. Ani finansowo, ani wizerunkowo. W Szwecji nie mają Senatu, w Nowej Zelandii nie mają i co? I żyją. Może czas przestać udawać, że potrzebujemy tej refleksji. Może te 268 milionów rocznie lepiej wydać na psychiatrię dziecięcą, albo tam przynajmniej ktoś próbuje leczyć głowy. Albo może dziennikarze TVP i politycy też by skorzystali na kontrolnych takich badaniach psychiatrycznych. Jestem mega ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy uważacie, że Senat jest potrzebny, czy może powinniśmy go zaorać? Piszcie w komentarzach, czytam wszystko, zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że politycy powinni przejść obowiązkowe badania na obecność kultury osobistej i czy Dobrosz-Oracz powinna być wpuszczana do Sejmu czy Senatu. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odlotów naszej kochanej władzy. Ja się z Wami żegnam, buziam, pa!